Witam. Dziś pokażę walkę z turkuciem. O, dziesięć sztuk złapałem. I teraz idziemy, bo znalazłem nowy kopczyk wykopany przez noc. I zastosujemy patent z płynem do mycia naczyń. Gdzieś tutaj to było. Zaraz znajdę, moment. Gdzie to jest? Zgubiłem. Kurczę, poszedłem po płyn i, i, i zobaczymy, czy uda nam się go wyłapać. Przed sianiem trawy na jesień pryskałem dursbanem trzy razy. Sporo ich wytępiłem, ale widzę, że zima, przez zimę część jeszcze zostało większych egzemplarzy. Moment, zgubiłem. Dobra, znalazłem kopczyk, dziurkę. Przygotowany litr wody z płynem do mycia naczyń. Płyn je bardzo podrażnia, finalnie je zabija. No to lejemy, zobaczymy. Musimy chwilę poczekać, oczywiście nie zawsze chcą wyjść. To jest loteria. No ale zobaczymy. Jeszcze wlejemy. No i chwilę trzeba poczekać. Jak nie wyszedł, nie poszedł gdzieś dalej, no to, to wyjdzie, a jak nie, no to następnym razem coś wrzucę. Coś chyba zaczyna się dziać, bo widzę, że się trawka ruszała. O, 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 wychodzi. O, i w ten oto sposób trzeba się pozbywać dużych egzemplarzy. Codziennie rano trzeba przejść, zobaczyć, gdzie jest kopczyk, gdzie jest dziurka, płyn wlać. Coś nie chce jeszcze wyjść, dolejemy.
No, uparty. Czekamy, czekamy, czekamy. Jest, coś się zaczęło dziać. Mamy pacjenta. O, ładnie wyszedł z dziurki. Już jest lekko sparaliżowany, ale wyszedł. O, płyn je zabija. Początkowo myślałem, że tylko je podrażnia, ale no troszeczkę głupieją. Nawet widać, jak gdzieś tutaj. O. Także pół litra literek na taką jamę, norę trzeba zużyć. Idziemy po słoiczek, następny do kolekcji. Zaraz to tutaj. O, słoiczek jest. Trochę ubitych już jest. Idziemy go złapać. Także jak ktoś ma już trawnik i ma turkucia, no to zostaje mu tylko taka zabawa z płynem. O, martwy już. Weźmiemy go tutaj za nogę. O, i pyk do kolekcji. Także patent z płynem polecam. W międzyczasie prysnąłem do jeszcze jednej dziury i o proszę, o, tutaj młodszy egzemplarz. No ale jest, trzeba wszystko łowić jak leci. Bo to potem będzie ryło po całej działce. Tak? Bierzemy go teraz do buteleczki. No też już jest taki śnięty. Za nogę go i odnóżę. Nie jest to przyjemny robal. O, mamy do słoika. O. Także kolejny już dzisiaj, drugi złapany. Jutro znowu trzeba przyjść z rana i zobaczyć, co się pojawi po nocy.